Widzieliście już, co się dzieje? Media grzeją tragedię w Tarnopolu do czerwoności. A teraz, uwaga, zaczyna się nowa narracja. Zginęło tam polskie dziecko, więc to już nasza wojna. Naprawdę? Bo ja pamiętam, jak już raz próbowano nam wcisnąć wojenno-emocjonalną narrację. Przewodów. Najpierw rosyjska rakieta, potem atak na Polskę, a na końcu wyszło, że to ukraińska. I sam Duda po prezydenturze przyznał u Rymanowskiego, że to było podkręcane, żeby wciągnąć nas głębiej w konflikt. Teraz wygląda to jak replay. Tragedia dziecka. Prawdziwa, bolesna, straszna. Ale moment, w którym to wykorzystują, nie jest przypadkowy. Ukraina jest pod ścianą. Zachód spuszcza powietrze. Trump mówi otwarcie, że nie będzie się mieszał. I nagle polskim mediom odpala się tryb turboemocji. Pytanie jest jedno. Czy znowu próbuje się zrobić z Polaków emocjonalne mięso armatnie? Bo to, że ktoś ma polski paszport, nie znaczy, że każda tragedia gdziekolwiek na świecie staje się naszą wojną. Co myślicie? Czy naprawdę zaczyna się operacja na emocjach Polaków, żeby wciągnąć nas tam głębiej?